Widzowie, w tym odcinku zagramy sobie w Rivals. Taka nowa gierka, fajna, trochę tutaj już grałem, więc sobie właśnie zagramy. Zagramy sobie w 2 versus 2. Mam już trochę tutaj tu broni, no i co? No i to jest pierwsza gierka w Robloxie. Nagrywałem do dzisiaj tylko z Minecrafta, ale postanowiłem, że nagram z Robloxa. O, teleportuje nas. Chwilkę musimy poczekać. O. Polecam gierkę, fajna. Weźmy sobie na rozpoczęcie taką arenkę zwykłą. Okej. Jak widzicie, takie rzeczy już mam. Weźmy sobie snajperkę, kolce. O, zestaw medyczny. No. Może być, może być. RPG chłop wziął. To jest trochę RPG, moim zdaniem jest trochę pay to win, bo gdzie jest, trzeba się rozgrzać, trzeba się rozgrzać. Chłop, chłop, chłop. Mogłem inną broń, szczerze. No. Muszę się rozgrzać. Dobra, jest. Pierwsza wygrana rundeczka. Muszę się tutaj przyzwyczaić. O, tam pan biegnie. A co pan tutaj kombinuje? Dobra, idziemy. Gdzie jest drugi? Okej. O, chłop. Ginę, ginę, ginę. No i zginąłem. Oglądamy naszego kolegę. Jak mu pójdzie? No coś mi nie poszło. Ja chyba przełączę broń na inną, bo na karabin burtowy może być. O, ja nie mogę. Tak wlatujesz? Tak wlatujesz? Kolego, panie Dobra. Nie, no nie. No teraz mnie z noża zabił. No co? Dlaczego? Oczywiście musicie zostawić subskrypcję i lajka. Dobra, ja też biorę RPG. Niestety muszę to wziąć. Ta broń jest pay to win, ale no muszę. No muszę, inaczej nie dam rady. No mogłem zestaw medyczny wziąć, to kurczę, no. I stracona. No nie.
4, zestaw medyczny. No nie, no. Chłop też ma RPG. Wszyscy się RPG nawalają. Dlaczego? Dlaczego? Powiedzcie mi dlaczego. Ja się tutaj ukrywam. O, chłop idzie. I hop. Łatwo, łatwo. I chyba go zabiłem. Tak, chyba go zabiłem. Ale on też mnie zabił. Więc w sumie git. I przegraliśmy niestety. No niestety nie udało się. Więc musimy jeszcze raz sobie popróbować. 2 versus 2. Takie mam bronie. RPG tutaj. Kolce, pistolet maszynowy. Takie. Buty. Jeszcze muszę sobie zmienić. O. Okej. A ja sobie kolców nie zmieniłem na jakieś lepsze. Teraz będzie się lepiej grało. Dobra. I zaczynamy. Dobra. Teleportuję nas. Proszę, żeby było jakaś coś dobrego. Inną arenę. Jakąś, żeby mi się snajperka nadawała. Nie wiem, budowa powiedzmy. Pole bitwy. Budowa. Dajcie na budowę. No i będzie arenka. Z kim jestem? Z jakimś kolesiem. Dobra, no to się nie... Dobra, RPG, trudno. Trudno. Halo. I zaczynamy rundeczkę. Nie, no i nie trafiłem. Ojeju, nie atakujmy się tak od razu. Oj, oj, aj, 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 ja się podpaliłem. Szybko, szybko, szybko. Aha, no i nie zabił. Dlaczego? Dobra, zmieniam broń. Tak, tak to nie może być. To jest na blisko broń, ale tak sobie podlecimy i tak sobie zrobimy. Zginę. Zginę, widzowie.
Ja to zginę zaraz. No właśnie. O, ja nie mogę. Proszę. Proszę. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest, dobra, jeden. Okej. Co on ma za RPG? What? Ołówek, to jest ołówek. No nie, no. Dlaczego? Dobra, M. Eko. Ja muszę sobie jakąś lepszy pistolet wziąć, bo tak to się nie opłaca. Tak z bliska chodźmy sobie ze snajperką. O, chłop, chłop, chłop. O, ale tam był chłop. S. Ja wiedziałem, że ja zginę, bo to było wiadomo po prostu, nie? Ale snajperka jest normalna, tak OP, jak się umie, bo ja tak średnio umiem nią grać. I no, poszło, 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 uciekam, uciekam, uciekam. Ja nie. Szybko, szybko, szybko. Dobra, koniec tego. Dlaczego on tylko z RPG wali? Dlaczego on nie ma snajperki? Nie może ze snajperki. Dobra, jest. Ja tam wolę snajpera. A wezmę sobie pistolet. Ciach. Kolce, ciach, ciach. No, z RPG mi. Nie, nie cierpię RPG. Jakbyśmy bez RPG walczyli, to by było lepiej. Co? Dlaczego ktoś? Chłop, chłop, chłop. Wiedziałam, że zginę. Super. Nie no, ekstra, nie? Dobra. Jestem zły. Jestem strasznie. Uje. Idziemy, okej. I walimy, i walimy. Chłop z góry, z góry, z góry. Z góry wrzucamy. No jakbym się szybko uleczył, to by było fajnie. Wszyscy tutaj RPG robią, naprawdę. To jest denerwujące. To jest denerwujące, ale. Nie, muszę z innymi w ogóle zagrać, bo to się nie opłaca.
To się nie opłaca. Dobra, logo, szybciej, szybciej, szybciej. Torebka, ciach, użyj. Dobra. I idziemy sobie. Nie, ja bym z kimś innym zagrał, bo tamto. A weźmy sobie 1v1, to może z kimś zagram sobie. Może ktoś się przeteleportowuje. Dobra, uwaga, uwaga. Dobra, jest, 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 jest. Mamy to. Czekanie na graczy. No szybciej. Bo coś nikt nie dołączy. No kurczę, dlaczego nikt nie chce? Wszyscy chcą chyba w 2 versus 2. Dużo osób to chce. To się w sumie opłaca, bo jak jest się z kimś, to jest fajnie. Dobra, graj. 2 versus 2. I poślizg. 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 I poślizg. Dobra, jest. Chyba jest. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Naprawdę jednej osoby brakuje. Nie no, ludzie. Nie no, ludzie, weźcie. Dlaczego jednej osoby brakuje? Piu, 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 piu. Czego tylko jednej osoby brakuje? A jaki ty masz level? Wszyscy mają tego skina, bo on jest darmowy. No, what? Dobra. Rundeczka chyba. Nie no, nie gada, że mnie znowu jest odliczanie. 3, 2, 1, go. Dobra, jest. Ej, ja bym wziął coś innego. Nie arena, tylko ja bym wziął budowę. Weź. Oni chcą to. No dobra, no dobra, no dobra, no dobra, niech będzie. Dobra. A nie, co ja wybrałem? Nie, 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 snajperka, snajperka.
Bo to jest dobre, to będzie dobre. Dobra, widzowie. I lecimy. To jest fajna mapa. Lubię tą mapę. Dobra, no i mnie zesnajpił. Bo ja chciałem się ruszać, ale nie zdążyłem. Ja idę z drugiej strony. Wejdź. Wejdź po drabinie. Gdzie oni są? Chłop, chłop, chłop! No nie, dlaczego? Ja chciałem się uleczyć. Ten chłop w ogóle nie ogarnia z mojej drużyny. On się chowa, no strzelaj. Ojej. Nie no, ludzie. Nie no, bez jaj. Aha, bo chłop gra na komórce, no to wiadomo. Chociaż ja przyznam, że umiem grać na komórce. Chociaż nie gram w to na komórce, ale... Nie wiem, po co to rozwaliłem, szczerze. Ale wiem, że chłop dostanie ode mnie. No dlaczego wy... O, uj, chłop nie zauważył. Chłop nie zauważył. Dlaczego chłop nie musiał zauważyć? O, tu jest dobra kampa. O, tutaj jest dobra kampa. Z góry. Oni tam? Chłop nie, dobra. Oni znają moją bazę. Chłop przyleciał. Chłop, chłop, chłop. Ma mało HP, strasznie mało. No i zginę. Uciekam, uciekam. Bandaż, bandaż, szybko. No nie, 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 nie. Dobra, ja teraz taktyka, taktyka szybka. On nie ma w ogóle rzeczy. Idę tędy. Oni tutaj gdzieś pewnie są. Oni są tutaj pewnie. Uważaj, bo... Jest. Zesnajpiony. Nie widzę. Nie widzę. O, chłop, chłop drugi. By mnie zesnajpił, nie? Zesnajpi mnie. On by mnie zesnajpi mnie, prawda? By mnie zesnajpował.
Dlaczego ja nie trafię? Okej. Jest! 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 Zbagowałem się, ale jest. Udało się. Wspólnymi siłami się udało. Okej, został. Chłop, tu jest chłop. To jest nasz? Nie, to nie jest nasz. Okej. Jeśli chłop jest tu, no to co się dziwimy, że on nas... Uważaj! Jest... A, nie mogę. Od tyłu nas wzięli. Od tyłu. Dlaczego nas od tyłu wzięli? Dobra, ostatnia runda. Myślę, że to będzie ostatnia runda. Tak myślę. 2 vs 2. 2 versus 2. Widzowie, ja myślę, że to będzie ostatnia rundeczka na dzisiaj. Pewnie będzie jeszcze jakiś odcineczek. Pójdźmy sobie do centrum. Okej. I zagrajmy ostatnią tą rundeczkę. Bo musi być kiedyś ostatnia, nie? Niestety musi być kiedyś ostatnia. 2 versus 2, pewnie zaraz ktoś dołączy. Bo tamta runda mi się nawet podobała. Okej, przegraliśmy, ale nie było okej, teleportacja. Chyba są ludzie. No nie, nie ma. O nie, dobra, jest odliczanie. Czy jest. Dobra, ostatnia runda, trzeba się przygotować. I myślę, może wgramy, a może nie. Piszcie w komentarzach, czy... No, czy może jestem dobry. A, pole bitwy, okej. Czy może jestem dobry w snajperce, albo nie. Bo nie wiem, czy jestem... Ja, moim zdaniem jestem taki średni. Jednak. Ale tutaj da się kogoś zesnajpić łatwo. Tak myślę. Oczywiście, bo to... Nie no, nie mówcie, że chłop ma RPG. Jak ma RPG, to słabo, słabo. No chłop uniki mi robi. Nie ty... Dlaczego on tylko tym strzela i tak ślepo? Dlaczego nie celujesz? Dobra, ostatnia runda. Biegnę tutaj.
Jest 150. Strzela. No pomóż mi. Trafiłem. O nie, o nie. Kurczę, no. Okej. C, C. Dobra, wygrana runda. Jest dobrze. Tu jest dobrze, tu jest dobrze. Wtedy jak była ta 150, to było dobrze. O, tam ma snajperka, ja wiem, ja wiem. Znaczy, o nie, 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 nie. Nóż. No właśnie, tego się spodziewałem. Tego się spodziewałem. Tego było trzeba się spodziewać. Jakbyśmy sobie tędy pobiegli? Jakbyśmy tak sobie... To był zły pomysł. Jednak to był zły pomysł. Jednak trzeba się obandażować. Aha, ja zginąłem. No to super. No jakby on go zabił. Dasz radę, chłopie. No ja nie mogę. Dobra, ale mamy jedną wygraną. Chodźmy tam jeszcze raz, bo wtedy ja do... Trzeba w głowę, trzeba w głowę. Chłop zwraca uwagę na... Super, mojej drużyny nie żyje. Lecimy. C, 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 C. C. Ja zginę, ja zginę. Chociaż jednego, chociaż jednego. Jest 150. Uff, ale jednego zesnajpiłem. Dobra. Punkt meczu. Granat poleciał. Okej, okej. O, chłop nie żyje, chłop nie żyje. Dobra, ja zginąłem. No i co? No i... Moim zdaniem te rundy były dobre i powiem wam tak. Nara!